Słuchajcie, ja faktycznie nie będę przynudzał. Jak ktoś chce posłuchać, co myślę na temat Polski, to może sobie na YouTubie pooglądać jeden z kilkuset filmów. Jeżdżę w ostatnich miesiącach po kraju i spotykam się z dużą liczbą młodych ludzi, bo tutaj jak zobaczymy na tą salę, to średnia wieku to jest 20 parę lat, góra 30 lat. I to są ludzie naszego pokolenia, pokolenie, które dostało i dostanie jeszcze większy rachunek za błędy pokolenia naszych rodziców, za błędy ludzi od nas starszych o lat kilka, kilkanaście, dwadzieścia kilka. Dzisiaj przyjechałem tutaj praktycznie prosto z Sejmu. Po drodze zjechałem na dworzec, bo kolega, jak to poseł, wiadomo, to są ludzie, którzy nie szanują cudzej własności, zawinął mi mój egzemplarz ustawy budżetowej niechcący i odzyskiwałem go. Mieliśmy debatę budżetową i podczas tej debaty budżetowej kilka liczb znowuż mnie przewróciło, gdy sobie zdałem sprawę po raz kolejny, gdzie jesteśmy, co tu się w naszym kraju dzieje. Budżet, który dzisiaj dano nam do przegłosowania, to budżet, w którym brakuje tylko, tylko na to, żeby się spięły wydatki z przychodami 46 miliardów złotych. To jest 3 razy więcej niż brakowało w budżecie partii, która uważa się za solidarną, socjalną, czyli PiSu w 2007 roku. Deficyt, który miał PiS w 2007 roku, to było 16 miliardów złotych, tyle wtedy brakowało w budżecie. Teraz brakuje 3 razy tyle. I brakuje 3 razy tyle, pomimo tego, iż pół roku temu rząd rąbnął polskim emerytom 153 miliardy złotych oszczędności zgromadzonych w OFE, umorzył obligacje o taką kwotę. Dzięki temu spadły bardzo poważnie koszty obsługi długu publicznego, bo odsetki od tego długu, jeżeli nie musisz zapłacić odsetek od 150 paru miliardów obligacji, to w tym momencie, okej, już tego kupę wydano na bieżąco, ale te odsetki spadło 6 miliardów złotych. Kwota przekazywana do OFE radykalnie spadła, bo z 16 milionów osób ubezpieczonych w OFE ta liczba spadła do 2 milionów, więc na tym kolejnych kilka miliardów złotych jest więcej w budżecie i pomimo tego braknie w tym roku 2015 46 miliardów. To jest o 12 miliardów niż w tym roku, bo w tym roku deficyt budżetowy zrealizowany faktycznie to są 34 miliardy. W przyszłym roku to będzie 46 miliardów i czy to jest duża kwota? Widzicie, z czym to można sobie porównać? Gdy porównamy sobie to z kosztami utrzymania ZUS-u, całego ZUS-u, jego systemu informatycznego, wszystkich budynków, placówek, prądu, telefonów, Wydatków na pocztę ZUS-u, bo ZUS to jest taka instytucja, która na telefony i pocztę wydaje 500 milionów złotych rocznie, 800 milionów złotych rocznie wydaje na system informatyczny Płatnik, który nie działa, bo nie potrafił pod koniec roku wygenerować nam informacji, ile dostalibyśmy emerytury, gdybyśmy w przyszłym roku przeszli na emeryturę. Niektórzy mówili, że ten system dlatego nie wygenerował tych liczb, bo gdyby Polacy wszyscy dostali te kwoty, to moglibyśmy mieć tutaj drugi Majdan u nas na krakowskim Przedmieściu, Nowym Świecie i tak dalej. Więc ten system kosztuje 800 milionów, a cały ZUS kosztuje 4 miliardy. Za tą dziurę, za te pieniądze, które braknie w tym budżecie, można by 11 ZUS-ów utrzymać. Można by za te pieniądze zbudować 90 stadionów Legii. Za te pieniądze można byłoby zbudować dużo mniej, bo chłopaki już w tym momencie naprawdę grubo przepłacili stadionów narodowych, bo stadion narodowy kosztował plus minus 2 miliardy złotych, więc rocznie za taką dziurę można byłoby takich zabawek budować 20, 23, tak? I to wszystko w kraju, z którego uciekają klienci, czyli uciekają obywatele. Doskonale wiecie, ilu mamy przyjaciół, znajomych, którzy wyjechali, członków rodzin, którzy wyjechali z Polski za pracą. W Warszawie, można powiedzieć, tych osób jest stosunkowo najmniej, ale też z tego powodu, że wielu z nas przyjechało za pracą właśnie do Warszawy. W całej Polsce brakuje pracy, albo jest słabo płatna praca. Dzięki temu, że Polska jest zbiurokratyzowana i scentralizowana, to najwięcej dobrze płatnej pracy jest właśnie w Warszawie. Firmy mają tutaj swoje centrale, nie w miejscowościach przemysłowych, nie tam, gdzie generuje się wartość dodaną, ale tam, gdzie są kancelarie prawne, urzędy, firmy doradcze, tam, gdzie się mieli papier i gdzie są siedziby firm, tam Polacy wyjeżdżają z mniejszych miejscowości, a z całej Polski wyjeżdżamy gdzie? Do tych krajów, w których jest radykalnie inaczej niż w Polsce, do tych krajów, w których jest tak, jak miało być w Polsce, jak nam obiecywał Donald Tusk. Pamiętacie takiego człowieka? Obiecywał, że Polacy będą wracać z zagranicy, bo będzie tu dobrze płatna praca. Sam za pracą wyjechał parę tygodni temu do Brukseli i finalnie tą kasę zacznie dostawać od grudnia. Co nam obiecywał Donald Tusk i w co uwierzyli Polacy Donaldowi Tuskowi? Uwierzyli w Zieloną Wyspę, w drugą Irlandię. Gdy przeczytacie sobie jego expose z 2007 roku, to na spokojnie można tam znaleźć 195 różnych obietnic. Mówił jak Fidel Castro, mówił 3 godziny, 4 razy dłużej niż Ewa Kopacz, ale obiecał nam wtedy wszystko. Niższe i prostsze składki na ZUS. Co mamy? Składki na ZUS w Polsce dla przedsiębiorcy to jest 1042 zł. Od 1 stycznia przyszłego roku to będzie 1142 zł. Każdy przedsiębiorca w Polsce zapłaci od 1 stycznia przyszłego roku 100 zł składki więcej.
Bo skądś trzeba znaleźć te 36 zł na polskich emerytów. Kto chce, żeby Polacy mieli wyższe emerytury, ręka do góry? Świetnie, ja też chcę. Ale w tym systemie brakuje 2,5 biliona złotych już teraz. Nie ma tam ani złotówki. Największa część tej dziury, o której dzisiaj debatowaliśmy sobie w Sejmie, to jest prawie 60 miliardów, to jest dopłata do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Tyle pieniędzy z podatków, z budżetu dopłacimy do tego, żeby nie wywalił się system emerytalny. I w tym systemie brakuje 60 miliardów złotych, a ludzie, którzy o tym doskonale wiedzą, którzy to widzą, mówią: słuchajcie, co prawda mamy deflację, czyli ceny spadają i wartość relatywna emerytur wzrośnie, ale pokażmy, że mamy gest i dajmy wszystkim emerytom po 36 złotych. Te 36 zł dane 5 milionom polskich emerytów oznacza, że 2 miliony polskich przedsiębiorców właśnie na to będą musieli płacić od 1 stycznia przyszłego roku 100 zł więcej składki. Bo doskonale wiecie, że Donald Tusk nie ma swoich własnych pieniędzy, z których da 5 milionom polskich emerytów po 36 zł miesięcznie. Wiecie, ilu Polaków pracuje, ile Polaków ma zatrudnienie w Polsce? Ponad 9 milionów. To oznacza, że każdy Polak, biorąc pod uwagę, że średnie wynagrodzenie brutto to jest 18 zł w Polsce, to każdy Polak będzie musiał od przyszłego roku, od 1 stycznia, godzinę więcej w każdym miesiącu pracować, bo ktoś komuś z pieniędzy, których nie ma, obiecał po 36 zł więcej do emerytury. I to nie było maksimum, bo Leszek Miller krzyczał 200-200 w tym momencie, jak Tusk obiecywał 36. Łatwo sobie policzyć, że jeżeli 36 zł to jest jedna godzina pracy więcej, to 200 zł to jest 6 godzin pracy miesięcznie więcej dla każdego Polaka i możemy tak robić, ale już teraz jesteśmy najciężej pracującym narodem na tym kontynencie. Według danych OECD Polacy pracują największą liczbę godzin w Europie. Jest tylko jeden naród na świecie, który pracuje więcej niż my. Wiecie, kto to jest? Koreańczycy z Korei Południowej. I w Północnej też, ale okej, ale oni nie są w OECD. I nie tylko w OECD. I mają też dużo innych gorszych problemów, przy których Donald Tusk i Ewa Kopacz to jest małe miki. Chytra baba z Radomia to jest coś, co byłoby wybawieniem dla tych Koreańczyków. Zresztą co ona miałaby tam robić, co tym ludziom można zabrać? Naprawdę niewiele, tak? I mamy w chwili obecnej taką sytuację, że ludzie, którzy doprowadzili do tego, że prawie 3 miliony Polaków wyjechały, że z ludzi w naszej grupie wiekowej 2/3 rozważa poważnie wyjazd z kraju. I pewnie z Warszawy tych osób jest mniej, które myślą o wyjeździe. Więcej tutaj ma osób nadzieję na dobrą, dobrze płatną pracę niż w Radomiu, niż w Wieluniu, niż w Malborku i mógłbym tak wymieniać setki polskich miejscowości, które mają kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców i jeszcze mniejszych.
Ale ci ludzie wyjeżdżają, bo bynajmniej warunki, które tutaj stworzono, nie są idealne do życia na tym świecie. A propaganda, która temu wszystkiemu towarzyszy, jest tak fantastyczna, że uwierzyli w nią naprawdę w całej Europie. Byłem w Irlandii tydzień temu. We wtorek wróciłem. Byłem tam 5 dni. I rozmawiałem z politykami irlandzkimi na temat tego, co się dzieje z Polakami, jak są Polacy traktowani na przykład w Belfaście, bo powiedzmy szczerze, leją nas tam, tak? Niespecjalnie są zadowoleni tam wszyscy, że przyjeżdżamy. I rozmawiałem tam z politykami dwóch partii, jednej z partii ulsterskich unionistów, drugiej takiej partii lokalnej Alliance to się nazywa. I z obu tych partii ludzie mi gratulowali, nie przygotowali się do spotkania, gratulowali mi Donalda Tuska i gratulowali mi, że tak świetnie w Polsce się dzieje, że mamy tak fantastyczny wzrost gospodarczy, że w Polsce żyje się ludziom tak dobrze. A ja mówię wtedy, fantastycznie, bardzo panu dziękuję, kiedy pan do nas wyjeżdża? On tak na mnie patrzy, mówi, ale po co? A ja mówię, to niech mi pan odpowie na takie pytanie. Czy zastanowił się pan, jak to jest, że jak u nas jest tak świetnie, to 250 tysięcy moich rodaków przyjechało do was do pracy? Czy pan uważa, że to coś takiego super fajnego, że Polacy posyłają dzieci do szkoły, w której dzieci się uczą angielskiego i irlandzkiego? Notabene polskie dzieci, nie wiem czy wiecie, mają lepsze wyniki w nauce języka irlandzkiego niż Irlandczycy, bo nie wszyscy mówią w domach tym językiem. Jak zadałem to pytanie dwóm politykom z dwóch różnych partii, to powiedzieli, że to znaczy faktycznie jest dosyć ciekawe zjawisko, dlaczego u nas jest tak dobrze, mamy się tak świetnie, a my do nich przyjeżdżamy do roboty. Ja mówię, powiem panu, dlaczego wyjeżdżają Polacy do was do pracy. Bo chłopak, który leje piwo Guinness, notabene jest to moje pierwsze spotkanie w pubie otwarte po moich dramatycznych przeżyciach rok temu. I wbrew mojej niezasłużonej mołojeckiej sławie, tu jestem po raz pierwszy i ogólnie w takich miejscach nie byłem zbyt często, ale będąc w Belfaście i w Dublinie zwłaszcza zrozumiałem, o co chodzi w haśle, że Guinness nie lubi podróżować. Naprawdę tam lepiej to piwo smakuje, z całym szacunkiem niż w Polsce. I ja mówię temu człowiekowi, dlaczego Polacy do was przyjechali, dlaczego tutaj przyjechali do pracy. Bo chłopak, który leje piwo w Belfaście w barze, zarabia na rękę tyle, co jako poseł w Polsce. Bo człowiek, który jeszcze, powiem szczerze, jak usłyszałem, jakie miałbym warunki socjalne w Dublinie, mając piątkę dzieci, to sobie pomyślałem, cholera, posiedzę tutaj 2 dni, zamiast ich namawiać, że zmienimy Polskę tak, że będą mieli po co tutaj wracać, ja zacznę liczyć, jak to szybko logistycznie spiąć, żeby tam przerzucić rodzinę i zostać posłem z Irlandii. Czy normalnie lać to piwo w tym barze, jak każdy uczciwy człowiek.